Zaraz, bo to jest difficulty normal, a jak wygląda hard?
Nie chcę wiedzieć, chyba.
Nie chcę wiedzieć.
Dwa razy szybsza?
Rzucę patelnią.
Dobra, chłopaki, trzymamy się razem.
Trzymamy się razem, wszyscy się rozdzielili, zajebiście. <laughs> Najpierw znajdźmy wszystkie klucze tu, jakie można.
Jak wyglądają te papiery w ogóle?
Takie niebieskie.
Taki switek jakby zeszł.
O ja pierdolę! Ej, mamy medkit, zajebiście!
O, dobra.
No te dźwięki są tak źle zbalansowane, że ja pierdzielę. Dobra. Mi się wydaje, że ona staje się aktywna chyba od pierwszej kartki, czy od drugiej?
Słyszę ją.
O, ba, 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 będzie szła tędy.
Gdzie, którędy, co?
Jakie krzesła. Nie wiem, słyszałem ją za.
A, ten, dobra.
No, gdzieś tam była za nami.
To jest hallway B.
Dobra, dobra.
Nie podoba mi się to.
No to mamy, jesteśmy tak trochę w ślepym zaułku. Musimy uważać.
O kurwa!
Mam klucz, staircase.
O! O, to jest tam środkowe.
Dobra, to idziemy do staircase. O nie, ona tam jest! Ona tam jest, przy drzwiach!
Ta.
Dobra, dobra, idziemy na staircase, panowie.
Możemy się tutaj schować.
Gdzie jest staircase?
No tam, gdzie ona stoi!
To jest tam, gdzie ona jest.
Ona tam przy drzwiach stoi cały czas.
Kurwa.
Ej, możemy przejść do... A, ona jest.
I ona cały czas tam otwiera i zamyka drzwi.
Nie, pan, musimy zgubić jej agro, żeby tam nie stała. Chodźcie, cofnijcie się.
To może ty idź i zgub agro, cwaniaku, ale stracimy klucz wtedy.
Ale do tyłu, chodzi mi, że do tyłu, chodź. Tył wzrot.
Jaki niemiły.
Myślę, że ona się zbagowała po prostu tam.
Nie wiem, nie podoba mi się to.
Ta, utknęła tam.
To poczekaj, to ja pójdę i ją zagruję i zrobimy kółko.
Nie wiem, czy... You sure?
Tylko jej tutaj nie sprowadź.
Nie mam pojęcia.
Coś możemy zawsze po prostu...
Dobra, jakby co, mamy apteczkę, więc jak ciebie bąknie, to...
Możemy... Nie, jak coś to...
E ty, ona utknęła w drzwiach jak chuj. Co jest?
Witam panią, co tam?
Dobra, przebiegamy obok niej wszyscy na 3-4.
Nie! Nie! To będzie zły pomysł!
Jestem za, jestem za!
Wszyscy! Wszyscy! 3.
Jolo!
Aaaa! Dobra, jebać to.
Otworzyłem do góry, do góry!
Gdzie?
Dobra, chodźmy, chodźmy do nich.
Gdzie?
No dobra, dobra. On cały czas tam stoi.
No i niech stoi, głupia cipa.
Nie podoba mi się to. Jedyne co mogę powiedzieć to to, że mi się to nie podoba.
Mordo, ona się zbagowała, ona leży, stoi w miejscu.
Czy to źle? I co, że trochę oszukamy grę? O, dobra, Principal Office tutaj.
O! O! Moron!
Gdzie jest Moron?
Gdzie on jest?
<laughs> Biegnę.
Moron! Tutaj!
Yo.
A! O man, gdzieś tu jest.
Okej, chyba ruszyła.
Gdzie ona jest?
Nie wiem, ale ją słyszałem.
Na pewno
Gdzieś chyba tu.
O, ona się ruszyła z miejsca.
idzie, biegnie na stówę.
Idzie tu, Tu.
Bo.
Tak idzie, biegnijcie!
O, biegnijcie! Otwarte, chodźcie tu! Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół! Otwórz, otwórz, otwórz! Otwórz! No nie, kogo tąpnęła?
Dobra, Moron padł, musicie go uzdrowić.
To za chwilę.
<laughs> Za chwilę. Mamy medkity. Każdy z nas ma medkit już.
Ona tu idzie, ona tu idzie, ona tu idzie, słyszę ją.
Czemu jesteś siebie reza?
Boję się.
Idzie tu!
Dobra, w prawo, w prawo, w prawo! W prawo!
Gdzie ona jest?
Idzie tu. Słyszę ją. Nie widziałem, ale o, gdzieś tam leży. Gdzie jest Elek?
Ele padł.
Gdzie jesteście?
Na górze!
U góry, wróciliśmy do góry.
Po co jest skakanie, skoro nie można nic przeskakiwać?
Co nie?
Żeby było.
Dla szpanu.
Dla szpa.
O, jest tutaj, jest tutaj.
O Jezu!
Fucking hell!
O, biegnijcie panowie przed siebie.
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Okej. Dobra, Elek, jestem z tobą. Nie, ty chucken jesteś. Nie, ty... A mam obu, dobra.
Tutaj, zejście na dół, zejście na dół, zejście na dół.
Dobra. <laughs>
Będziemy musieli go uratować.
No. On już nie...
Well?
Shit. Dobra, chodźcie tego, Morona uratujemy.
U góry padnie. Moron! O, tu jest, tu jest, tu jest.
Elek, gdzie jesteś?
Dobra.
Dobra, idziemy na dół, bo on chyba padł na dole.
Elek na dole?
Padłeś?
Jestem tam, gdzie się zrespiliśmy. Się bardzo boję.
To chyba na dół jeszcze. Nie, tutaj gdzieś.
Ona jest tam?
Dobra, musimy iść na dół.
Jest u góry.
Idzie, idzie z góry, idzie z góry, idzie z góry! Idzie z góry!
Fuck, fuck, fuck.
Zamknijcie drzwi za sobą.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi!
Dół? Dół czy góra?
Góra, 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 obojętnie, góra!
Góra nie wiem, ona poszła za mną.
Góra! <laughs> O nie, dobra!
O, złapała kogoś. I'm dead, I'm dead, idę.
O, to... O, uciekaj!
Panowie, panowie, panowie.
Hello! Stary, to nie jest dobry pomysł.
No, to nie jest dobry pomysł. Elek! Elek! Kurwa! Guys!
Trochę podłoga brudna. I w ogóle.
O nie.
Mamy takie bardzo fajne te czerwone szapki tutaj. O, cześć Elek.
Podnieście mnie, halo.
To jest coś bardzo dziwnego!
No. Nice. O, drze się na ciebie.
O nie, jest przy stołówce! O mój Boże! Chłopaki! Pomocy, kurwa! Pomocy! Pomocy! Aaaa!
Ja leżę sobie!
Na górę?
Halo, tutaj jestem! Halo, byłem przed wami!
Czekaj, szukamy medkitu.
Mam w ręku, ale nie umiem go użyć!
Trzymasz lewy cały czas. O, cześć, stary. O, czekaj.
Dobra, idziemy po ciebie.
Okej. O, to ją wkurwiło.
O, pomocy!
Fuck, goni mnie znowu! Kurwa!
Cześć, Weza! Czemu biegniesz tędy?
Mać! Pia! Help me!
Guys?
No. Gdzie jesteś?
Dobra, jednak jest bezpiecznie. Dobra, nie jest
Nie jest!
O, nieważne!
bezpiecznie!
O Jezu!
Ja pierdolę! O nie! Pąkła kogoś!
Hello.
Jak się siebie podnosi?
O?
O, dziękuję.
Guys, ona jest na dole jak coś.
Okej.
Kozak, trzymaj ją tam.
O, fuck. Trochę utknęliśmy jej. Idź pierwszy. Jebana krąży tu.
No jest gdzieś tutaj blisko. Mam.
O, to ją wkurzyło. Wiesz, no stary, chciałbym ci pomóc, wiesz, no ale...
O, hello. Nie no, spoko, przytrzaśnij mnie drzwiami jeszcze, czemu nie?
O, fuck, zamknij drzwi!
Mam jak?
Dobra.
Już to stary. O, idzie do ciebie. You're dead.
Poszła. Poszła czy nie? Moron!
Co?
Poszła czy nie?
Poszła, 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 czyste.
W którą stronę poszła?
Lewo.
Dobra, to idę w prawo. <laughs> Aaaa! Oszukałeś mnie! Oszukałeś mnie! Oszukałeś mnie! <laughs> Ty kłamco! No jebana, no! Dosłownie w ryj jej spojrzałem!
To było najgorsze zło.
Co tam, chłopaki?
Heja. Ona jest z tamtej strony chyba.
Te.
A, tak, okej, dobra, no to cześć, trzymajcie się.
Zajebiście, zostałem sam.
Ona stoi obok mnie obecnie. O, pobiegła sobie.
A, okej. No to fajnie.
Nie wiem, jakby...
Gdzie to kurwa może być? Mam! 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 Gdzie jest wyjście?
Sam dół.
Tam, gdzie się zrespiliśmy.
Gdzie to było?
No, tam gdzie się zrespiliśmy.
Gdzie to było?
Ona teraz... No, ona jest na samym dole.
O, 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 o! Mam to!
Porobił to.
O, uciekł.
Mam to!
Porobił to.
Mam to!
Brawo!
O
Wow.
Chłopaki.
kurwa!
Chłopaki, dostaliśmy achievementy. Czyli wygraliśmy wszyscy.
Jep.
Ja pierdzielę.
Proszę bardzo, wykierowałem was. <laughs>